Na długo przed naszym współczesnym światem ludzie znajdowali ukojenie w naturze, szczególnie w liściach melisy lekarskiej, czyli Melissa officinalis. W starożytnej Grecji to zioło o cytrynowym zapachu było cenione za łagodzenie skołatanych umysłów. Jego nazwa, Melissa, oznacza pszczołę miodną, co jest ukłonem w stronę pszczół. Uspokajająca magia melisy rozprzestrzeniła się po całej Europie, stając się podstawą medycyny ludowej. Ciepła filiżanka herbaty z melisy była zaufanym środkiem na stres i bezsenność. W średniowieczu mnisi uprawiali ją w ogrodach klasztornych, używając jej dla modlitewnego spokoju. Ta skromna roślina stała się symbolem pokoju, przekazywanym z pokolenia na pokolenie. Od starożytnych świątyń po wiejskie ogródki, melisa zawsze oferowała prostą obietnicę, chwilę spokoju. Jej historia jest wpleciona w naszą, świadectwo cichej mocy natury. Nawet dzisiaj jej dziedzictwo kontynuowane jest w naszych ogrodach i filiżankach. Czasami najbardziej głębokie rozwiązania znajdują się w najprostszych zielonych liściach. Podróż melisy to historia zaufania, tradycji i delikatnej siły natury, a jej historia wciąż jest pisana, być może w twoim własnym ogródku. Odkryjmy, jak rozpoznać tego starożytnego przyjaciela. Jeśli tak jak ja kochacie zioła i ich naturalną moc, zostawcie w komentarzu, o którym zielu chcielibyście dowiedzieć się więcej. Z przyjemnością przygotuję film specjalnie dla Was i postaram się zrobić to jak najszybciej. Czekam z niecierpliwością na Wasze pomysły. Dołączcie też do naszej grupy na Facebooku, gdzie dzielimy się wiedzą, przepisami i sprawdzonymi ziołowymi poradami. Nie możemy się doczekać, żeby Was powitać. Rozpoznanie melisy jest łatwe, jeśli wiesz, czego szukać. Jej liście są sercowate, jasnozielone i lekko pomarszczone, bardzo podobne do mięty. Potrzyj liść między palcami, a poczujesz jej charakterystyczny, świeży, cytrynowy zapach. Melisa rośnie w kępach, z kwadratowymi łodygami i drobnymi kwiatami, które przyciągają pszczoły. Doskonale rośnie w miejscach słonecznych lub częściowo zacienionych, łatwo się rozprzestrzeniając. Zbieraj liście tuż przed kwitnieniem, aby uzyskać najlepszy aromat. Obcinaj górne liście w suchy, słoneczny poranek. Melisa szybko odrośnie. To hojna roślina, zawsze gotowa dzielić się swoimi darami. Przy odrobinie uwagi wkrótce będziesz mieć własny zapas tego uspokajającego zioła.
Moc melisy tkwi w jej delikatnej zdolności do uspokajania układu nerwowego. Łagodzi stres, niepokój i rozdrażnienie, zapraszając do relaksu zamiast go wymuszać. Filiżanka herbaty z melisy przed snem może pomóc ci się zrelaksować i spać spokojniej. Łagodzi również dolegliwości trawienne, zwłaszcza gdy przyczyną jest stres. Melisa rozluźnia przewód pokarmowy, łagodząc skurcze i wzdęcia. Jej uspokajające działanie może nawet pomóc złagodzić bóle głowy napięciowe. Czy to w formie herbaty, czy jako olejek, to naturalny sposób na znalezienie ukojenia. Melisa to holistyczny uzdrowiciel, dbający o umysł, sen, trawienie i komfort. Wszystko z prostego zielonego liścia. Zobaczmy, jak możesz wprowadzić jej korzyści do swojego codziennego życia. Korzystanie z dobrodziejstw melisy jest proste. Do herbaty zaparz garść świeżych lub łyżeczkę suszonych liści w gorącej wodzie przez dziesięć do piętnastu minut, przykrywając, aby zachować aromat. Przecedź i pij dla natychmiastowego spokoju. Aby przygotować nalewkę, napełnij słoik do połowy posiekanymi liśćmi, zalej wódką lub brandy, zamknij i przechowuj w ciemnym miejscu przez cztery sześć tygodni, potrząsając od czasu do czasu. Przecedź i przelej do butelki, aby uzyskać silny ekstrakt. Do relaksującej kąpieli zaparz dużą garść liści w gorącej wodzie, przecedź i wlej do wanny. Aromat i ciepło pomogą rozpuścić napięcie. Nie potrzeba żadnych wymyślnych narzędzi, tylko melisa i kilka minut. Te proste rytuały wprowadzają starożytny spokój do współczesnego życia. Ale jak w przypadku każdego lekarstwa, odrobina uważności bardzo pomaga. Porozmawiajmy o tym, kiedy używać melisy z ostrożnością. Nawet delikatne zioła zasługują na szacunek. Oto, o czym należy pamiętać. Melisa jest bezpieczna dla większości, ale są chwile, kiedy należy zachować ostrożność. Jeśli masz problemy z tarczycą lub przyjmujesz leki na tarczycę, skonsultuj się z lekarzem przed użyciem melisy. Może ona wpływać na hormony tarczycy. W ciąży lub karmisz piersią? Najlepiej unikać melisy, ponieważ badania nad jej bezpieczeństwem są ograniczone. Bądź ostrożny, łącząc ją z lekami uspokajającymi lub przeciwlękowymi, ponieważ może zwiększać senność. Nie używaj melisy przed prowadzeniem samochodu lub obsługą maszyn, dopóki nie dowiesz się, jak na ciebie działa. Przestań używać jej co najmniej dwa tygodnie przed operacją, aby uniknąć interakcji z znieczuleniem.
Słuchaj swojego ciała i szukaj porady, jeśli masz wątpliwości. Uważne użycie zapewnia bezpieczne korzystanie z dobrodziejstw. Dary melisy najlepiej czerpać ze świadomością. Teraz odkryjmy słodki sekret tego niezwykłego zioła. Nazwa melisy melissa oznacza pszczołę miodną i to z dobrego powodu. Jej kwiaty są ulubieńcami pszczół, co czyni ją cenną rośliną dla pszczelarzy. Wcieranie liści melisy wewnątrz nowych uli pomaga przyciągać roje i utrzymywać pszczoły w dobrym nastroju. Kiedy pszczoły ucztują na jej nektarze, tworzą miód z subtelną cytrynową nutą. Prawdziwy smak lata. Ten miód niesie ze sobą zarówno słodycz, jak i uspokajającą esencję zioła. Sadzenie melisy wspiera zapylacze i wzbogaca ekosystem twojego ogrodu. Uprawiając melisę, dbasz zarówno o siebie, jak i o świat przyrody. To prosty akt z efektem domina. Dbanie o pszczoły, naturę i własne samopoczucie. Melisa przypomina nam, że kiedy dbamy o naturę, ona dba o nas w zamian. Niech to starożytne zioło przyniesie spokój w twoim życiu i w świecie wokół ciebie.